Mam tu jeden temat, jakiś taki, który sobie chciałem skomentować. Chciałem przeczytać przede wszystkim, dlatego że jakiś czas temu, znaczy tam 9 grudnia ponoć miało się pojawić Video Game Awards. Podczas tego Video Game Awards już tam opowiadałem, że coś w jakimś kodzie wykopano, że miał być jakiś World of Warcraft Complete Edition w ramach Game Passa, czyli jakby to miało być coś na takiej zasadzie, że jakby to tylko spekulacje gdzieś tam były, że może jakby World of Warcraft będzie w Game Passie, taki jakiś temat tam był. No i teraz widzę, że się pojawił Blizzard wyrzucony z The Game Awards. Żegnaj World of Warcraft Complete Edition. Okej, ciekawe, ciekawe. Jakiś czas temu pojawiły się plotki o World of Warcraft Complete Edition. Pisaliśmy o tym tutaj. Tak, no to tutaj chyba to czytaliśmy nawet. To było jakieś Complete Edition i tutaj w kodzie, zobaczcie, było jakiś preload, coś tam Games World of Warcraft Complete Edition, nie? Coś tam takiego było. Niby, że w Game Passie miał być, nie? Więc jakby no tutaj to był ciekawy temat, bo wiecie, kurde, ja Game Passa posiadam, jak ktoś ma gdzieś tam Game Passa, to kurde, no jak za darmo, kurde, włowik, nie? Niestety do niczego takiego nie dojdzie. Okej. I to nie dlatego, że Blizzard tego nie chce, ale dlatego, że organizatorzy The Game Awards, w tym również sam George Keighley, potwierdzili, że spółka Activision Blizzard nie będzie w żaden sposób gościła w tym wydarzeniu. Czyli po prostu została wyrzucona. Okej. <laughs> Ja pierdolę. No to jest gruby temat. Znaczy, jakby nie ma co ukrywać, że Blizzard jest ostatnio w bardzo dużym takim ogniu krytyki i nawet pojawiły się jakieś tam takie negatywne zdania z branży, nie? Czyli między innymi tam chyba head PlayStation, tam z Xboxa się wypowiedzieli negatywnie, gdzieś tam z Coca-Coli jacyś inwestorzy, w ogóle jest teraz jazda i teraz ktoś tutaj napisał, że nie masz takiego wrażenia, że Blizzard stał się takim chłopcem do bicia przez wiele takich firm, czekaj, przecież wiele takich firm miało albo ma podobne afery o molestowanie i tak dalej. Jakby absolutnie zgadzam się z tym, że Blizzard i punktowanie Blizzarda jest teraz najłatwiejszym sposobem na podbicie sobie PR-u w jakiś tam sposób. No bo jakby bądźmy szczerzy, takie afery gdzieś tam miały miejsce w innych firmach, ponoć o ile dobrze kojarzę, to w Ubisoftie w ogóle jakieś tam takie były, tam w Riocie coś tam było, ale nic jakoś nie odbiło się takim echem jak Blizzard i teraz właśnie zastanawiam się, co jest takiego, że w Blizzardzie akurat tak to wykipiło. Jakby może po prostu to zostało aż tak mocno nagłośnione, ale z tego co też wiem, to ponoć Bobby Kotick jest jednym z bardziej nielubianych CEO ogólnie gdzieś tam w branży. Nie przepadałem za nim, chociaż to tylko są jakieś takie pogłoski i tyle. Ale absolutnie można na tym sobie nabić bardzo dużo. To jest teraz po prostu modne się stało przy okazji, natomiast jakby nie... Jakby no to też jakby Wiecie, to też jest tak, że no nie ma absolutnie przyzwolenia na różnego rodzaju takie zachowania, więc no nabijanie punktów nabijaniem punktów, natomiast mimo wszystko, no to dobrze, że takie coś jest potępiane, no nie? Natomiast no, u Blizzarda jakoś szczególnie to wywaliło, co nie oznacza, że nie powinniśmy podchodzić, też, że powinniśmy do nich tak łagodnie podchodzić, na zasadzie teraz, a nie, bo w Blizzardzie to tak, to nie, bo za dużo już tam ten, to nie, to spokojnie. Natomiast Blizzard jakby jest częstowany teraz bardzo, bardzo mocno czymś, co sam bardzo lubi uprawiać i uprawiał w przeszłości, to jest tak zwany cancel culture, czyli po prostu wykluczanie kogoś, wyrzucanie kogoś i tak dalej. W zasadzie jakby w tym momencie, jak sobie tak myślę, oj, biedny Blizzard, teraz każdy się na nie spuszcza, to później sobie przypominam na przykład takiego voice actora Kael'thasa, o którym opowiadałem, już był jeden taki odcinek, no, temat wałkowany, parę razy już zawsze tam wspominam, ale też wspominam o tych akcjach, które były z twórcami, którzy gdzieś tam też byli posądzani o rzeczy, chociaż nic im nigdy nie udowodniono. Był przecież ten voice actor Kael'thasa również był, tak w bardzo dużym skrócie, ten voice actor, który grał Kael'thasa, przez lata był stalkowany przez jakąś swoją byłą partnerkę. Typiara zakładała różnego rodzaju konta, jakieś fejkowe, gadała na niego głupoty, pozywała go gdzieś tam w sądzie. Naprawdę robiło mi piekło z życia. I doszło to do tego, że ta typiara doprowadziła do tego, że go zwolnili. W Blizzardzie go zwolnili, dlatego że no, że niby on jest tam gwałcicielem i tak dalej, i tak dalej. Ostatecznie gościu sprawę w sądzie wygrał. Typiara została tam jakąś karę dostał, już nie pamiętam dokładnie jaką, natomiast gościu został oczyszczony ze wszystkich, absolutnie wszystkich zarzutów. Ze wszystkich zarzutów został oczyszczony. I teraz, no i co? No i w zasadzie za oszczerstwa, za to, że typiara po prostu na niego kłamała, gościowi się oberwało, stracił gdzieś tam pracę i Blizzard w zasadzie pociągnął za sznurek, za trigger i odstrzelił typa. I teraz mamy, jakby to jest coś takie, ich własna medycyna, nie? Taste of their own medicine. Więc jakby, no teraz każdy tak wjeżdża, no to co mówię, to jest połączenie wielu rzeczy. Raz, że w Blizzardzie dzieje się źle, sytuacja, która miała miejsce z tymi różnymi rodzajami molestowania, jest zła, nie powinna mieć miejsca. No i tak jakoś szczególnie to wybuchło, nie? I tyle. Powodem są ostatnie afery w firmie, które, jak zapewne wiecie, dotyczyły molestowania, dyskryminowania, toksyczności i wielu innych rzeczy. Game Awards to czas święta naszej branży, największej formy rozrywki na świecie. W każdej firmie ani, czekaj, w żadnej firmie ani społeczności nie ma miejsca na nadużycia, nękanie lub drapieżne praktyki. Mogę potwierdzić, że Activision Blizzard nie będzie częścią tegorocznego The Game Awards. Okej.
Ja pierdzielę, Nexos, znajdź sobie inny target do hejtowania, wyjebali cię z WoWa, to przyjmij to na klatę jak facet. Przyjmij to na klatę jak facet i nie rozmawiaj o World of Warcraft. I nie rozmawiaj o tym, że wyjebali ich z, kurde, The Video Game Awards. Stary, co ty kurwa pierdolisz? Ja mogę sobie kurde gadać co chcę i będę sobie gadał, bo mnie to ciekawi. To jest rzecz, którą ja sam bym przeczytał. I ja to czytam sobie z wami. To jest mój stream, to ty tutaj przychodzisz, jeżeli naprawdę cię świerzbią uszy, aż nie możesz tego słuchać, to co ja teraz mówię, że czytam sobie po prostu jakiś artykuł, to mam jedną radę. Grzecznie wyjdź ze streama. Tak grzecznie powiem. Więc tak to jest. Więc no idź, no jeżeli ci się naprawdę tu nie podoba, no to kurczę idź, no naprawdę, ja nie wiem, siedzisz tutaj i marnujesz swój czas. Rozumiesz to? <laughs> It's time of celebration for this industry because, okej, no to czyli tutaj ten... Nie zazdrościmy Activision Blizzard, a już szczególnie nie zazdrościmy Blizzardowi. To było prawdopodobnie najgorsze półrocze w historii ich firmy. Pozwy sądowe, szokujące fakty wychodzące na światło dzienne. Zszargana renoma, masowy odwrót gracza, a teraz jeszcze pstryczek w nos od największej gali nagród wideo. Czy zasłużyli? Pierwszy komentarz i fajnie. <laughs> Plebiscyt nagród nie dla lewackiej polityki w grach wideo i dla skurwysyna braku. Znaczy, jedno co mogę powiedzieć to to, że to co się stało, już się stało, nie? Jakby no, ta sytuacja już miała miejsce i teraz znowu no, mamy tutaj taki moment, w którym no, musi być taki moment dla Blizzarda, w którym to musi się skończyć, nie? W zasadzie to nie może trwać wieczność. Teraz zastanawiam się, czy po prostu wszyscy oczekują, że wejdą w Blizzarda jakieś większe zmiany, czy ludzie oczekują po prostu, że ten Bobby Kotick odejdzie z firmy i uważałem, że to jest jeden z głównych źródeł problemów. Gracze z pewnością nie odpuszczą i raczej będą chcieli, żeby on opuścił firmę. Natomiast no, problem z Bobbym Kotickiem jest taki, że on po prostu przynosi gruby hajs. Naprawdę bardzo, bardzo gruby hajs i w zasadzie on stworzył tą firmę Activision Blizzard. On stworzył to całe imperium, że tak to powiem, więc on przynosi, napycha kabzy wszystkim, tylko no teraz problem jest taki, że mało kto, nie wiem, wydaje mi się, że po tych aferach chciałby tam pracować, motywacja może być niska i profity też z tego mogą być niskie, nie? Czy widziałem materiał na TV Gry na temat Bobby Koticka? Nie, ale mogę zobaczyć teoretycznie. Nie czytaj tego, co jest w komentarzach na stronie, bo to kpina jakaś. Przykład ostatni finalu, albo jakkolwiek inny artykuł, zwłaszcza, że... Nie, to ja tego tak sobie mówię. Dziękuję bardzo, Jacobs, dziękuję bardzo, Gromlogosz. Bardzo, bardzo mi miło. Więc no... To, że zostali wyrzuceni, czy słusznie, czy nie, No nie wiem, jakby Blizzard, ja mam jedno, co mogę powiedzieć, to mam wrażenie, że Blizzard nadal jeszcze nie odczuł konsekwencji tego, co gdzieś tam się stało, nie? Jakby nie słyszałem o tym, znaczy są jakieś tam zmiany w firmie pod względem, nie wiem, zapewnienia pracownikom lepszych warunków, ale z tego, co też czytałem, ja nie wiem, czy wiecie, to tylko tak rzucam, ale słyszałem, że jakby pracownicy raczej mówią, że to nie jest na tyle dobre i na tyle jakoś zadowala ich z tego, co tak mniej więcej czytałem. Mogę być w błędzie absolutnie, nie? Dziękuję bardzo, panie Aniołku, dziękuję.
Teraz 5 złotych nie wystarczy na maka, już zdziwienie masz 7 złotych język.
Dziękuję bardzo. Jezu, co jest? Obiecali podwyżki testerom i połowę zwolnili, żeby dać je reszcie. Najprawdopodobniej to było ostateczną przyczyną wykluczenia ich z eventu. No są jakieś takie rzeczy, są takie sytuacje, więc no to jest nieźle. Natomiast no jakby nie jestem fanem, kurde, cancel culture'u, takiego cancel culturingu. Natomiast no, czy zostali wykluczeni? Jest to jakaś nauczka, no na pewno nie potrwa to wiecznie i jakby. No nie wiem, to jest duży cios. Na pewno to jest bardzo duży cios wizerunkowy. I ja już widzę, że to już jest kopanie leżącego. Autentycznie, jakby patrząc na to, to to już jest kopanie leżącego, nie? Tylko właśnie najgorsze jest to, że jakby w kopaniu leżącego możesz odczuwać współczucie, natomiast jakby problem jest taki, że ten kopiący jeszcze niedawno, wiecie, tam dosyć mocno pluł, skakał i się rzucał. Więc teraz jakby trudno jakoś takiej sympatii nabrać gdzieś tam do Blizzarda. Ja myślę, że tutaj czas, tu jest potrzebny czas, czas, czas i czas. Ludzie muszą zchillować, Blizzard musi wziąć się do roboty. To tu widzi, to jest jakby to jest cała taka spirala, gdzie jakby, wiecie, żeby poprawić warunki w firmie, musisz mieć gdzieś tam dobre produkty, tylko teraz dobre produkty będzie trudno zrobić, bo jakby obecne ludzie, którzy pracują tam, są dosyć mocno niezmotywowani i są bardzo mocno negatywnie nastawieni. Tak mi się wydaje, bo jakby nie wyobrażam sobie, żeby pracownik Blizzarda dzisiaj sobie przyszedł, ale fajnie, kurwa, przyjść do pracy, nie? Morale są dosyć niskie i coś mi się wydaje, że Blizzard może mieć, może już nawet ma problemy z rekrutowaniem, bo nie wyobrażam sobie, żeby ktoś... Chociaż kto wie, może znajdą się osoby, które jakby za pieniądz ludzie zrobią wszystko, ale jakby myślę, że dobieranie kadr może być trochę problematyczne, nie? I to jest taka spirala takiego, wiecie, takie to się tak kręci po prostu i kiedy to się ten szambo wyjebało, teraz trzeba pozbierać.
Mnie osobiście ciekawi po prostu, co Blizzard z tym zrobi, dlatego że mimo wszystko jestem fanem tego uniwersum. Mimo że gra mi się nie podoba, po prostu uniwersum całego, jakby całokształtu Warcrafta, jakby jestem fanem, no jakby gdzieś tam mam bardzo silne wspomnienia związane z tą grą. Aczkolwiek, czy dobrze im tak? Nie mnie to oceniać, nie mnie to oceniać. To jakby oni się wplątali w coś takiego i to oni muszą się z tego wyplątać. Co wy sądzicie, czat? Ja bardzo chętnie, czy dobrze zrobili, że ich wyjebali? Tak serio, pytam się. Blizzard jest na oku wielu organizacji. Czy uważacie, że to dobrze było zrobione? Tak, nie imo. Jakoś uargumentować. Tani ruch. No jest to jakiś tani ruch, nie? Osobiście jestem zdania, że należy odciąć twórcę od dzieła i tu jak na moje trzeba tak zrobić, bo afera w firmie jest chujnia. Zgadzam się, ale w tej nagrodzie oceniany jest WoW, a nie firma. Znaczy gry, nie konkretnie World of Warcraft, tak mi się wydaje. Tak samo z wszystkim, na przykład z książkami. Mamy nie czytać, interesować się Cthulhu, bo Lovecraft był rasistą. No to też jest jakby, jestem w stanie zrozumieć twoje stanowisko i jakby jest słuszne. Jest słuszne, natomiast wiecie, jakby to też nie może być tak, że te gry są tworzone przez ludzi. Jeżeli ci ludzie są, jakby pracują w złych warunkach, to tak jakby dać nagrodę, kurde, Apple'owi za to, że używa, kurde, małych rączek z Afryki dzieci, które wykopują toksyczne jakieś tam, kurde, składniki, materiały, no nie? Wiecie, o co chodzi. Jakby to też nie może ujść uwadze, że te gry, mimo że są, powiedzmy, dobre i mogą wygrać jakąś nagrodę, są tworzone w skandalicznych warunkach, które jakby no nie powinny mieć miejsca, nie? Bo to jakby zachęca do tego typu rzeczy. Więc to też jest na pewno jakiś taki sygnał, nie? Więc mi się wydaje, że to też jest jakiś taki sygnał, który no ma pójść w eter, żeby tak nie było, bo to też jest takie ostrzeżenie, że żadna firma nie jest absolutnie bezkarna i no muszą coś ze sobą zrobić, nie? Apple'owi to nawet za produkt nic nie powinno dawać. To jest bardziej karanie pracowników, którzy już są pokarani pracując w tej firmie aktualnie. No, znaczy tu możemy tak właśnie tak to kręcić sobie, nie? Ale co z tego wyjdzie, to nie mam pojęcia. To jest trochę ciekawe. Ech, ciekawe, ciekawe. No nie wiem. Blizzard nie nauczył się raz, że powinien grzecznie teraz siedzieć, bo jest na celowniki wszystkich odpierdalają, więc ludzie będą strzelać.
Przewiń do advisory, co to jest? Jeśli chodzi o mnie, to wydaje mi się, że tak bardzo dobrze, ale czy sam Blizzard coś z tym robi?
To jest gala gier, to ludzie wybierają najlepsza grę, a nie organizatorzy. Ta nagonka lewicowa, która jest na świecie, niszczy firmy. Psuje to atmosferze w firmie, to co robią środowiska lewicowe, to są ich wewnętrzne problemy teraz. Liczę, że wstana z kolan.
Tylko wiesz, jakby mamy tutaj, jak już tak używając terminologii politycznej, mamy tutaj lewicową, bardzo mocno lewicującą firmę Activision Blizzard, która została wyjebana przez inne lewicowe organizacje, które w zasadzie użyły tej samej techniki, której używa sam Blizzard. Więc mamy tutaj w zasadzie węża, który zjada własny ogon, bo tak to wygląda. Jakby Blizzard też jest jak najbardziej w cancel culture, Blizzard też jak najbardziej, wiecie, tęcza, pride i tak dalej, i tak dalej. I te organizacje wszystkie są dokładnie takie same i używają dokładnie takich samych technik, których używa Blizzard, więc oni w zasadzie sami na siebie używają rzeczy, które wymyślili, no nie? Więc <laughs> to jest takie, tak, jak już mielibyśmy to zrobić, ale jakby coś w tym jest, że to jest gala gier, ale mimo wszystko, no to jest ich gala gier, jakoś tak sobie to zrobili. Czy słusznie, trudno mi to ocenić, bo jakby taka zachłanna część mnie mówi bardzo dobrze, kurwa, dojebać im i chuj. Ale taka racjonalna część rzeczywiście to, co wy mówicie, jakby te argumenty do mnie docierają, że to też nie powinno tak wyglądać, nie? Więc jakby no jestem na rozdrożu i znowu, kurde, bardzo chętnie zajmę sobie takie miłe miejsce gdzieś po środku i będę teraz dostawał i kurwa od jednych, i od drugich, bo to najlepiej, nie? <laughs> Czy widziałem wodka, planszówkę? Tak, nawet zamówiłem ostatnio, ale tam widziałem, że jakiś dodatek jest. W ogóle będę miał bardzo fajny projekcik z tym związany. Tak swoją drogą. Dowiedziałem się czegoś nowego z WoWa. Znaczy, tam niczego nie dowiedzielibyście się, nie? Tak, tarcza antyinflacyjna. Zwalczałem to, co spieprzyli, ale to wiesz, tarcza antyinflacyjna jeszcze bardziej, kurde, <laughs> spierdoli, bo tam są kolejne programy socjalne, więc... No cóż, co mogę powiedzieć? Więc tam raczej nic nie będzie, nie? Tam raczej nic nie będzie takiego. Dobra. No i tyle, no tyle mam do powiedzenia. Trzymajcie się, nexoslive, pa, pa.